Cześć, dzień dobry. Witajcie w nowym miesiącu, witajcie w nowym dniu. Zapraszamy Was na vlogmas i calutki grudzień. Z nami, jak widzicie, u nas pogoda iście vlogmasowa. Także rozsiądźcie się wygodnie, kubeczek, kaweczka, herbateczka i witam.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Nie wiem już, czy to vlogmas, czy to nie vlogmas, nieważne. W każdym bądź razie w nowym vlogu po świętach, dwudziestego siódmego grudnia. I tak się właśnie zastanawiam, czy ta ława ma wrócić na swoje miejsce po świętach, czy ma zostać tam, gdzie stoi. Bo jak na razie to jej miejscówka została zajęta. I tak Wam powiem szczerze, że chyba całkiem dobrze się tu piesku leży. <laughs> Pojadła, wysikała się i idzie spać na drugą zmianę. A my lecimy robić drugą kawę, ogarniać się i chciałam powiedzieć brać się za robotę, ale za jaką robotę? Chyba za sprzątanie po świętach. Czy jak? A, zresztą zobaczymy, co <clears throat> dzień przyniesie. Boże, jaka jestem zachrypnięta. Dobra, styczeń rozplanowany, jeszcze przy świątecznym stole. Trzeba się tego pozbyć. Łyczek kawy i idziemy do alpaczek. Straciłam jednego paznokcia, widzicie? Kurczę, taka jestem wściekła. No niestety, tak bywa. I w sumie straciłam go, nawet nie wiem dlaczego, bo nic takiego nie robiłam. A tu w dalszym ciągu Connected by Dywan. Nie ma łączności z bazą. W ogóle. Jakoś zacznijmy ten dzień. Ale pogoda jest dość, dość, słoneczko, także chociaż tyle dobrze. Cicho biegi marki Szelest, moje wyjściowe buty założone, trochę piździ przez nie, ale to nie o to kaman. Zobaczcie, jakie mam skarpetki. Tutaj też jest alpaka, tylko jedna duża. Także buty odpowiednie do yy, wyjścia w, chciałam powiedzieć w miacho, do wyjścia w wiochę i let's go! Dzień dobry, dzień dobry. Zimno, co? Cześć, Szafciu.
Wiecie co, jest słoneczko, bo naprawdę wygląda dość fajnie, ale jest bardzo zimno. Te takie resztki śniegu, co leżą, to są tak zmarznięte, sztywne, że wow. Ekipa też się zastanawia, co tu robić z tak pięknie rozpoczętym dniem. Klakson gdzieś wyrusza na podbój, a reszta jeszcze myśli. Ale jest naprawdę... Znaczy, no może później troszeczkę będzie mniej tak, ale jest rzeźko. O, jest rzeźko. To już jak śnieg leżał, to było sporo cieplej. Także, o, o, o! Jaki zryw. Któryś chyba hasło rzucił, że lecą na coś pysznego. <laughs> Tak, Miki? Któryś hasło rzucił, co? Dobra, czas zrobić porządek. Wiecie co jeszcze w ogóle? Jazz, bo mąż dzisiaj do pracy. Tu jeszcze posiedzieliśmy, pogadaliśmy, zjedliśmy śniadanie, wszystko ładnie, pięknie, on do auta. No i zima, auto nie odpala. No i teraz cała procedura, serwis i tak dalej. No i dobrze, że nie mamy jednego tego auta, więc jakoś tam sobie poradzi, ale powiem wam, że zaczęło się ła, mało fajnie. Czekajcie, muszę się tego pozbyć. Widzicie, widzicie, do czego się przydała deska do krojenia? To będzie bardzo wielofunkcyjna deska. Poczekajcie. Da, da, da. Bardzo nie lubię, jak mi taki, wiecie co, mocno rozłożony ten stół świąteczny stoi tak i stoi. On ma być rozłożony na święta, ale potem musi być złożony. I zaraz, i tak go wczoraj o jeden złożyłam, już drugi dzień świąt, bo ciężko było się w ogóle tu ruszać, poruszać, przechodzić, wychodzić. Ale na razie go tak zostawię tutaj postawionego na stole do nowego roku, bo to zaraz Sylwester i tak dalej. A powiem wam szczerze, że tak naprawdę to zostawiam go tutaj eksperymentalnie z tego względu, że u mnie koty wchodzą i wychodzą przez okno. Jak jest tam postawiony stół przy oknie, no to oczywiście pierwsze co robią, to lecą po stole. I ja mam cały stół zawsze ujumany w łapkach takich. Czekajcie, bo muszę to poodpinać. Cyk. Tu jest odpięte. A ciekawe jak z drugiej strony. Tam, da, dam.
Jeszcze tych krzeseł trzeba się pozbyć. Tutaj też jest odpięte. Dobra. Trochę was wykorzystam. Posprzątam sobie z wami. O nie, kocie. Ła, bo mi się tu ciągnie coś. A, tu jeszcze nie jest rozpięte. Jak mi się... Nie no, z tej strony jest. To z tej musi nie być. Oczywiście. Ten stół to jest po prostu czekoladina. Czekajcie. Tak i... I, i, i. No i tu jest rozpięte. No to o co chodzi? Cyk. I cyk. Teraz można w tenisa grać, nie? Dobra. I wjeżdżamy z powrotem. Pytanie, czy mi się zamknie. Dobra. Zamknął się. I teraz będzie idealnie. Wiecie, na razie stąd pozabieram te krzesła, bo to świąteczne krzesła od poprzedniego kompletu. Także do wyniesienia na górę. I teraz tak. Jedno krzesło. O. Czekajcie, tak żeby tu przejście było w miarę. Zaraz muszę poodkurzać, bo też dziady, dziada z babą brakuje. Już na tej podłodze. To tu. To tu. Coś tu krzywo. Tu przejście jest. No dobra. W sumie. W sumie jeszcze mogę. Myślałam, że się Matylda dobija. W sumie jeszcze mogę to wykorzystać. O, teraz się kot dobija. Panie kocie, czekaj pan minutkę. Momencik. Niech ja sobie to tutaj... O. Tak, chodź, Kiciuniu. Chodź, Kiciuniu, chodź. Chodź, Kiciuniu, chodź. Tak.
Trochę to będzie słabo pasowało, bo... O! Srebrne, i szare i złote. Ale pan licho jeszcze się pięć razy zdąży wymienić. O. No i dobra. Tak. I tak. I od razu jakoś tak czyściej, nie? No, też tak mówię. Dobra, idę wstawię zmywarę. Ogarnę sobie resztę. Dużo nie mam, ale trochę tak po tych świętach, wiecie, przelecieć, odśnieżyć w końcu. Odśnieżyć! Odświeżyć, a po drugie, no dwa dni było, wiecie, nic nie robione, no to tak same podłogi już wymagają delikatnego retuszu. No tak, my sobie tu siedzimy, a w zasadzie to siedzi tu jedna laska i tak dzisiaj mędzi, co chwilę biega na stół i sprawdza, czy tam coś jest. A tam nic nie ma jak na złośnie. No. Ojej, dobra, już nie drzyj się. Nie drzyj się, dziewczyno. Zresztą w ogóle dzisiaj te zwierzaki jakieś pobudzone. Koty włażą, wyłażą. Matylda była już też ze dwadzieścia razy na dworze. W końcu teraz chwilę padła. I, ale nawet jeszcze nie bardzo wyschła. Coś masz tu na nodze. Jakiegoś patyka. Wyciągnęłam. Aha, trzeba się powycierać trochę o matkę. Ja rozumieć wszystko. Siadaj sobie, tu posiedzimy chwilę. No. Możesz posadzić cztery litery? Nie. Czemu ty mnie dzisiaj tak ganiasz, dziewczynko? Nie szczekaj, bo tu telefon zbiera wszystkie. Poszła i zaraz będzie na mnie szczekała z przedpokoju, ale najlepszy numer to był, ja mam dzisiaj na spodniach takie perełki. Jezu, jak mnie dzisiaj koty atakują co chwilę. Dziś myślą, że to kuleczka, piłeczka i pyk, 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 pyk będą się bawiły. A Matyldziątko chce iść na dwór. A ja mam taką plamę na okularach. Wyczyści się to tym? Nie.
Co to, jakaś przyrośnięta plama? E, zaraz muszę się alpaczkom dać jeść. Ale powiem wam, że dzisiaj u nas jest tak zimno, naprawdę jest takie mroźne, zimne powietrze. O, teraz zniknęło. No i tak w sumie łażę z kąta w kąt, bo trochę popracowałam, trochę sobie tam ponadrabiałam to, co miałam. Ale tak, obiadu nie gotuję, no bo siłą rzeczy jeszcze wyjadamy to, co jest. No i powiem wam szczerze, że tak nie bardzo. Zaraz pójdę dać alpaczkom jeść, puszczę Matyldę. Przyjdę, to zrobię sobie kawę, ukroję sobie ciacho i zjem sobie kawałek kawy. Z ciachem, tak. Zjem sobie kawałek ciasta i napiję się kawy. Także taki jest plan zaraz. Ale najpierw chyba zostanę opierniczona. Jakiś kawałek trawy masz na pychu. Mati, ty to dzisiaj normalnie jak jakiś śmieciarz zawodowy. Przynosisz mi tu tyle dobroci do domu. A ja i tak ci już nic nie dam, bo ty tyle już dzisiaj wychemlałaś tego wszystkiego. Matuniu, pokaż mi swoje fafle. Pokaż mi swoje fafle. Chodź, przytul troszkę się. Mhm. Na kolanka się nie zmieścisz. Ale ty jesteś złośnica, wiesz? <laughs> Naprawdę. Na kolanka do matki malutki orczek przyszedł. Idziesz ty, uwal się gdzieś i poleż, odpocznij trochę, Boże, naprawdę mnie tak zdeptałaś, że ręki nie mogę wyciągnąć. Zdeptałaś mnie całkiem, całkiem mnie zdeptałaś, normalnie, szogunie psi. Dobra, idź, idź sobie, <laughs> Boże, znowu jaki całus. Idź sobie, szogunie psi. Chcesz iść na dwórek? Dobra. To idziemy puścić Mati na dwórek. Pięć minut później, jak po tym jak wróciła z dworu, już tu siedzi i znowu coś pędzi. Łapsko? Co to łapsko by ciało? Bo ja nie wiem. Matuniu, nie można jeść co piętnaście minut, wiesz? Naprawdę, nawet tak duże psy jak ty nie mogą jeść co piętnaście minut. No to przecież już jest przegięcie. Mhm.
Jesteś niepoważna. Naprawdę jesteś niepoważna. Ostatnie. Bo tak już przymierasz głodem. Wyglądasz na psa, który nie jadł normalnie ze trzy dni. A to raptem trzy minuty. Głodna jesteś? Głodny jest piesek, taki biedny, tak. Głodny, ciasteczko byś chciała? Czy kosteczkę? Coś pysznego, nie? Takiego dobrego, pysznego. Dobra, dam ci szczotkę do mycia zębów i naprawdę już na tym koniec. No mówię ci, takie numery. Mati, ja cię widzę, poczekaj, jeszcze tu nie skończyliśmy, ale dobre, co? O, panie, jakie pyszne. O, swędzi pychol. Trzeba podrapać. Matusia, zaczekaj, ja muszę im jeszcze dać sianko. A tu trwa dojadanie. Tu już delegacja została wygoniona, bo to jest ta delegacja, co wyjada wszystko i wszystkim. O, jak się oblizuje. Proszę bardzo. A tam delegacja szczeka na mnie. Mati, cicho bądź. Zaraz dam sianka. Już idę. Okej, moi drodzy. Żeby tradycji stało się zadość, trzeba sobie, ja chciałam powiedzieć w nowym roku, trzeba sobie wyciągnąć zmywareczkę. A co tam? No przecież nie można wyjść z sprawy, chociaż powiem wam, że ten godzinny program w tej zmywarce bardzo fajnie się sprawdza właśnie podczas takich imprez, gdzie wiecie, jest wiele ludzi, często trzeba wymieniać talerzyki i tak dalej. <clears throat> A <clears throat> Jezu, przepraszam. A zależy nam na tym, żeby nikogo nie uziemić w kuchni przy myciu garów. Świetnie. Ta godzinka to jest jednak, wiecie, tak szybko zleci i już naczynia są. Ja teraz się tak naprawdę to dopiero odgruzowuję po świętach. Zresztą nie tylko ja, wszyscy tak mamy. Odgruzowujemy się po świętach. Ale tak właśnie zaraz wyciągnę zmywarkę. Przejrzę jeszcze... Jezu, jakiś mi się katar zrobił. Przejrzę jeszcze dokładnie lodówkę. No i... No i, no i... <clears throat> No zobaczymy, ale fajnie, bo nie zostało dużo tego jedzenia. Tak, akurat dzisiaj, ewentualnie może coś tam <clears throat> delikatnie jutro. <clears throat> Przepraszam Was, ale muszę iść wysmarkać nos, bo coś mi tak nie bardzo.
Już jestem. A byłam na dworze i takie, wiecie, zmiana temperatur, ciepło, zimno. I zrobiło pewnie swoje. Zaraz sobie upierniczę kawałeczek tego ciasta, bo już taka końcóweczka została tego mojego. Znaczy tego mojego wymysłu, które okazało się najlepszym ciastem tych świąt. Jest tak dobre, że smakuje każdemu. I faktycznie jest tak dobre, inne. Także ja na pewno będę je powtarzać. Szklanki idą do schowania już to. Kupiłam te szklanki. One w Pepco. Bardzo ładnie wyglądają, takie a la kryształ i tak dalej. Można je myć w zmywarce, co jest w ogóle super. Wiecie, normalnego kryształu byśmy do zmywarki nie wsadzili, a komu się chce piłować w rękach. siedemnaście złotych za cztery sztuki. Jak brakuje Wam szklanek, musicie coś uzupełnić. Mega oferta. Za siedemnaście złotych cztery? Przestańcie, to w Agacie, czy w Ikei, czy gdziekolwiek, to trzeba zapłacić siedemnaście złotych za jedną. Także oferta super. No i coś ja miałam mówić i zapomniałam. A, właśnie, no słuchajcie, no to już święta trzeba zamknąć za sobą. Chociaż jak sobie pomyślę, ale w tym roku zostawiam dekoracje jeszcze tak w miarę możliwości dość długo, żeby się tym nacieszyć, żeby nie było tak, bo w tamtym roku dość szybko pochowałam. A w tym roku, zresztą zobaczymy, jak mnie strzeli, ale to też nie o tym. Boże, jak ja dzisiaj zbaczam z tematu. <clears throat> Ja chciałam się zapytać, jak wasze plany na Sylwka, no. To chciałam powiedzieć, a obeszłam, widzicie, jak to ze mną się gada? Chciała jechać do Wrocławia, zamiast jechać A czwórką, to objechała przez Kraków, Rzeszów i tak dalej. Nieważne, ponawiam pytanie, co robicie na Sylwestra? Czy wychodzicie gdzieś, bawicie się, czy bawicie się ze znajomymi, czy tak jak my siedzicie w domu? Ja się tak mega cieszę na tego Sylwestra, bo ja na Sylwestra, czekajcie, zaraz wam powiem, hit hitów, ja jestem po prostu mega zadowolona, chociaż może to głupio brzmieć, ale my mamy pierwszy raz od dawna chatę wolną. Czujecie, jak to brzmi? Nie, żeby mi dzieci przeszkadzały, żeby coś, tylko takie fajne uczucie, bo przychodzi w pewnym wieku taki moment, że jak kiedyś dzieci się cieszyły, że starych nie ma, rodziców, do starych to tak okropnie brzmi, nawet nie wiem, dlaczego tak powiedziałam, ale że rodzice wychodzą, tak przychodzi później taki wiek, że to rodzice się cieszą, że dzieci wychodzą, słuchajcie. Autentyczny fakt, jeżeli jeszcze teraz tego nie macie, a macie dzieci, to zobaczycie, że kiedyś tak będzie.
No i my zostajemy sami, bo nasze dzieci jadą do najstarszego syna. Więc wiecie, taki komfort psychiczny, że wiem, że będą bezpieczne, będą wszystkie w domu i tak dalej, nie będę musiała nigdzie jeździć, nikogo przywozić, odwozić, zawozić, bo to wiadomo, no, co z tego, że mają prawo jazdy, jak wiadomo, jaka jest noc sylwestrowa, prawda? I ten taki komfort, że będą bezpieczni wszyscy razem i tak dalej, i my mamy tą chatę wolną, powiem wam, mega uczucie, mega. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę i zamierzam z tego skorzystać. Będzie impreza na chacie. Nie żartuję, będziemy siedzieć we dwoje, delektować się ciszą, spokojem, jeść, leżeć. I tak zamierzam przywitać nowy rok. Nie robiąc nic, a zarazem robiąc tak wiele. Także takie są moje plany sylwestrowe. Boże, ile ja tych gratów tu nawyciągałam. A jak u was? Czy ktoś może ma podobnie jak ja? Czy, czy to tylko ja się tak ekscytuję takimi rzeczami? Ale nie wydaje mi się, co? Bo co innego, gdyby było tak, że wszyscy wychodzą, wiecie, na tego sylwka, ale trzeba po nich jechać, trzeba tutaj jednak całą tą noc być na posterunku. To już nie jest żaden komfort psychiczny, bo tu siedzisz i czekasz na telefon, kiedy trzeba jechać i tak dalej, także to już nie bardzo, ale właśnie coś takiego, że wszyscy będą w jednym miejscu i nie trzeba po nikogo jechać, jest świetne. A z racji tego, że nigdzie nie idę na Sylwestra, muszę sobie jeszcze zrobić włosy, słuchajcie. Bo po tej, opera- po tej ostatniej operacji, jak to mówią, zobaczcie jaki kolor. Wiecie, jak to się mówi, nie? Charakter się przebija. <laughs> No. Także, także tak, muszę to zrobić, bo bardzo mi się nie podoba ten kolor i tak naprawdę poza tym, że rozjaśniło mi odrosty do koloru rudego, to ta farba Silos nie zrobiła nic, dlatego a mi się coś kojarzyło z tyłu głowy, że ja już się kiedyś w ogóle na tej farbie Silos przejechałam i musiałam ją mieć, bo no bo tak mi się, ale i tak nie było wyboru, i tak bym ją kupiła i tak, tylko ja nie zatrybiłam w sklepie, ale właśnie te farby są do chrzanu. Zresztą tak samo jak i y, szampony, odżywki y, do, do moich włosów firmy Silos też są do, Pędzla, że tak powiem. Kupiłam raz czy dwa razy w życiu, chyba ze dwa. I powiem Wam szczerze, wcale nie byłam z tego zadowolona, bo do moich włosów one po prostu się nie nadają, a w zasadzie nie robią nic. Kompletnie nic, jak tam jest profesjonalna firma. Tak jakbym poszła do fryzjera i wyszła z czymś takim, to o Panie Jezu, to dopiero bym była profesjonalnie zadowolona. Dobra, czekajcie, bo muszę poroznosić te szklanki. Zaraz przyjdę do Was jeszcze na chwilę, a w międzyczasie skoczę sobie zrobić kawę. No. Patrzcie, jak to się już włącza to, włącza to ganianie z powrotem. Dobra, idę. Tym oto magicznym sposobem przyniosłam się już tutaj. Kawkę mam. Ciacha jeszcze nie mam. Ale zaraz to naprawię. I zaraz wszystko będzie. Tak patrzę, że mi się tu lampki nie palą. O, już się palą. Automatyzacja. A tu mi się też nie pali. A dobra, już mi się nie chce wstawać. Nie chce mi się wstawać, bo wiecie, mam wszystko na pilota, nie? I tylko pilota mam tam, mniejsza o większość. Dwie sprawy jeszcze, zanim zapomnę. Słuchajcie, odnośnie tego live'a, o którym Wam mówiłam. Boże, kobieto, zostaw żeż tego biednego renifera, skup się. Odnośnie tego live'a, o którym Wam mówiłam, musimy ustalić pod y, dzisiejszym filmem, słuchajcie, w komentarzach, o której. Ósma czy dziewiąta. Chyba że jest taka opcja, że wolicie na przykład jedenasta, dwunasta, bo no jak ktoś ma wolne, no to raczej jest mu bez różnicy. Bo powiem Wam szczerze, że no ja w tym dniu mam wolne, aczkolwiek w piątek muszę zrobić yy, zakupy. Jakby ktoś nie, jakby ktoś dawno nie był na zakupach, no ale tak, w piątek muszę zrobić zakupy, w sobotę mamy imprezę rodzinną, więc yy, to w ogóle już odpada i odpada też, żebym pojechała na zakupy, więc w piątek do południa mogę, tylko musimy się konkretnie zdecydować na godzinę. Albo lecimy z koksem na poranną kawkę, albo umawiamy się na drugą kawę i to też będzie ok, powiedzmy o jedenastej, dwunastej. Ja wezmę pod uwagę yy, Wasze głosy jak najbardziej. Oczywiście wygra, wygra ta godzina, której będzie najwięcej, <laughs> natomiast jeżeli będzie porównywalnie tak samo, to ja wybiorę godzinę, która jest wygodniejsza dla mnie w ten sposób. No, to to byśmy już mieli. No i myślę, że w dniu dzisiejszym to już wszystko ode mnie dla Was. Dziękuję Wam pięknie. Cześć. Pa.
Living life every day.